Więc tak, jest tutaj już powrót połączony. Powrót połączony z rozdzielaczem na grzejnik, czyli tu mamy. No i teraz połączę zasilanie. Zasilanie, czyli ten górny, zasilanie grzejników. To i tu będzie zasilanie grzejników. No i tu wyjście na pompę. <clears throat> Zasilanie i powrót na pompę. Ok. Teraz tylko tak, połączyć tu, tu, z tą dolną rurką, uchwyty na tej rurze i na tej później wyżej, po dwa uchwyty i gotowe. Ok, uchwyty są. Jeszcze na tej dolnej rurce uchwyty. Tak. No i gotowe. Uchwyty są. Tu mam złoże od żelaziacza, po prostu to wszystko ledwo co się zmieściło z tyłu, ale weszło. Czyli mamy zasilanie na grzejniki, powrót z grzejników. Tutaj do rozdzielacza. Tak. O, i tutaj też uchwyty są już zamocowane. Także to już jest wszystko zrobione.
Teraz tak, teraz będziemy jechali tutaj połączenie powrót z pompy ciepła i zasilanie pompy ciepła. Powrót pójdzie sobie tędy, tędy, tutaj i chyba zejdę na dół i wykorzystam ten otwór wentylacyjny, który był do kotła. Go po prostu zmniejszę i ten. Jeżeli będę palił w kotle, to będę odtykał, a tak to po prostu zatkam tutaj, nie wiem, styropianem. Zobaczymy. Dobra, pompa postawiona. Tak. Tylko ją jeszcze przykręcić. Podkładki gumowe założyć. I ok.
Gwiazdy patrzą coraz senniej. W mym pokoju żegluje zmierzch. A wierzyłam, będzie jeszcze piękniej. Że ty tylko mnie przyznaj się, czy wiedziałeś, że pokochają
Tak, jak przyjeżdża bez klimy, to czekam na słońce, bo u nas jest bardzo Kochani, no dzisiaj
Półtora bara zalecane. Ciśnienia w ogóle nie było.
wszystkim w całej Polsce ponad 30 stopni. Chcę Was dzisiaj zapytać o
Tutaj sobie tak połączyłem. To będzie połączone tutaj tą rurką. Tutaj razem z tym połączenie. To będzie powrót do pompy ciepła. Powrót do pompy ciepła. Czyli to jest od bufora tutaj od trójnika. To jest ten rurociąg w środku, środkowy, i on tutaj będzie zgrzany <clears throat> właśnie z tym, co tutaj poskręcałem, czyli z grupą bezpieczeństwa. I to będzie wyglądało tak.
Mamy tutaj filterek siatkowy, filtr magnetyczny. Odcięcie, no to już takie było z dwóch stron, więc już zostawiłem i to jest jeszcze na śrubunkach, także dobrze. Tu odcięcie grupy, w razie by na przykład wymiana manometru, to można odciąć i po prostu wymienić. Dalej tu mamy odcięcie, żeby sobie wyczyścić filtr ten siatkowy. No i to połączę. Od tego jeszcze tej grupy bezpieczeństwa pójdzie tutaj naczynie przeponowe, nie? Stąd tutaj naczynko przeponowe będzie zawieszone. No i to tyle. Tu między tym pójdzie rurociąg do pompy jako zasilanie, czyli będzie trochę wyżej. Między tym takie obejście praktycznie. A powrót tutaj mamy i połączyliśmy sobie dalej, dalej, tak, kolanko i już będzie wyjście tutaj na zewnątrz budynku, na zewnątrz budynku. No i jeszcze tutaj zasilanie z pompy też, górna rurka, tak, tutaj wyjdziemy, też damy jeszcze tutaj i wyjście z budynku. Właśnie przykręcona pompa na podkładkach gumowych. Te podkładki haier <clears throat> umieszcza tutaj pod tą osłoną. Także to trzeba zdjąć, żeby dostać się do tych podkładek. Otwór też już zrobiony. No dobra, teraz podłączenie pompy. Taki układzik. Przedłużenie troszeczkę dalej, żeby nie było zaraz zakręt za samą pompą, tylko trochę dalej, żeby można było osłonę troszeczkę zdjąć ewentualnie. Śrubunki, zawory odcinające i przejście na PP32.
No i poskręcane wszystko mamy. Troszeczkę to jest oddalone tutaj. Z tego względu, że no powinny być najlepiej elastyczne przewody tutaj. Ale ja nie mam, nie będę kupował. Wydłużyłem troszeczkę tutaj dalej, bo mogłem przejść od razu kolankiem i śrubunek zawór odcinający, ale w ten sposób mogę w razie czego zdjąć tą ściankę i odsunąć ją troszeczkę i mieć dojście tam do podzespołów. Także tu już mam skończone przejście na PP32, rurki na ścianę, do domu i gotowe. Rura przygotowana do przejścia przez mur. Tu już będzie izolacja kauczukowa na zewnątrz. Także ta piankowa jeszcze w murze. Trochę pianki rozprężnej uzupełnię i to będzie wszystko. I teraz tak, to będzie już tutaj do połączenia, do wyjścia na zakręcie tutaj i do pompy. Podłączenie powrotu zrobiłem, czyli tutaj, odtąd, tu, w ścianie, tak, wychodzi sobie ze ściany, już w izolacji kauczukowej, kolanko, tam i jest gotowe, jest gotowe. No i już mamy połączoną rurę zasilającą z pompy, czyli tą górną tutaj. Tu jeszcze wszystko pospinam. Wychodzą sobie na zewnątrz, zasilanie, powrót. Na zewnątrz mamy tak. Tu już mamy w kauczuku. Kawałeczek kauczuku mi zabrakło, ale to nic, będę owijał kauczukiem, taką otuliną owijającą. No i tu mamy tak to wygląda.
Także jeszcze mi zostało tylko zbiorniczek naczynie przeponowe zamontować tutaj. Na wężyku zamontuję sobie, żeby można było zdejmować. No i odpowietrznik na buforze i próba ciśnieniowa. Więc co tu mamy? Założone naczynie przeponowe, poskręcane na wężyk. W razie czego można sobie zdjąć, odciąć sobie cały zestaw na chwilę, zdjąć i napompować powietrze. W tej chwili powietrze jest napompowane, po kontroli to jest. No i co? Co zostało? Wszystko już mam. Pootwierać zawory. Na górze odpowietrznik założony na buforze. Wszystko jest. Teraz napełniam. <clears throat> Napełniam układ. Robię to w ten sposób, że włożę tutaj filtr z żywicy jonowymiennej. Z żywicy jonowymiennej to jest ten filterek, tak. Będzie on powodował zmiękczenie wody, którą napełnię kociołek. No i to tak wygląda. Zamontowany filterek z żywicą jonowymienną. No i powoli zaczynam napełniać układ. On będzie się dość długo napełniał, ponieważ wydajność tego filtra jest niska, a na czasie mi nie zależy. Pootwierane wszystkie zaworki do napełniania. No i startujemy, a ja biorę się po prostu za sprzątanie. Zobaczymy, czy układ jest szczelny. Mamy tutaj manometr na wodzie. Dalej mamy tutaj grupę bezpieczeństwa, więc zaczynamy napełniać. Popłynęła woda. No, układ się napełnia i odpowietrza. Tutaj widzę, że już ciśnionko 1 bar jest.
Dobrze. Miałem tutaj nieszczelności na śrubunku jednym, drugim. Nie dokręciłem za mocno, więc troszkę leciało. I troszkę chyba jeszcze mi się wydaje, że przy grzałce troszkę kapie. Tak, widać, że kapie. Dobra, to dwie rzeczy. To troszeczkę dokręcę. No i tutaj już mamy 1,2 bara. No i tutaj na grupie bezpieczeństwa również 1,2 bara. I wszystko jest szczelne. Widać, że nigdzie nie leci. Tak. Wszędzie, wszędzie na śrubunkach, na złączeniach jest wszystko super, suchutko. Idę zobaczyć jeszcze przy pompie. Też suchutko. No, także połączenia wykonane prawidłowo. Tu dałem jeszcze uchwyty, żeby to było bardziej sztywno. No i jeszcze nie pokazywałem, a jeszcze są te zamontowane odpływy. Odpływy. Tak, pod pompą. To jest rynienka. Tutaj najniższy punkt. Ściekowa. No, rureczka z grupą bezpieczeństwa. Teraz ją <clears throat> otulinkę założyć i wrzucić ją tam i na miejscu zgrzać. No dobra, zamontowane. Także potrzymam tak sobie, zobaczę, czy to wszystko się... No jeszcze ten układ musi odpowietrzyć, bo jeszcze grzejniki dobije ciśnienia i wtedy... No dobrze, to już będzie akurat zakończone, hydraulika będzie zakończona, także zostanie tylko część elektryczna i uruchomienie. To już w następnym odcinku.